Witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie paka z Temu. Jest spora i jest naprawdę ciężka, poszalałam, zamówiłam za taką dosyć konkretną kwotę, nie rozdrabniając się, oczywiście tylko i wyłącznie rzeczy potrzebne. Co nie będzie potrzebne, to zwrócę. Towarzyszą mi dziś psy, jako że jestem sama w domu, więc wybaczcie im. Ej, halo, proszę się nie gryźć. No być może będą się gryzły. Znaczy się, nie wiecie, żeby tak brutalnie się gryzły czy coś w tym stylu. One po prostu uwielbiają się bawić. A dopiero co wróciłam z pracy, więc mam ochotę, mam chwilę czasu, żeby usiąść, pogadać do Was, pokazać, co zamówiłam. Będą rzeczy do domu, nawet coś dla psa jednego kupiłam, do roślin, do jakieś ubranie nawet wiem, że jest. Takie wiecie, podomowe, nie szalałam tam z jakimiś tymi. Takie do DIY sprawy, wiele, wiele ciekawych rzeczy. W ogóle zapłaciłam sporo, wiecie czemu? Bo zdecydowałam się w końcu, jak tak sobie otwarłam, tak totalnie głupio. No ogólnie rzeczy do organizacji, do domu, do takie wiecie, żeby zabrać wam trochę czasu, jak się nudzicie. Kupiłam też dla siebie coś takiego, totalnie dla siebie. Wiele potrzebnych mi rzeczy, więc staram się tak ładnie, ale wy, no patrzcie, pokażę wam coś. Skleili to razem z rzeczami, ja nie wiem, jak to się stało, zszyli to razem. Pierwsze, co mi tutaj wypada, to są gumki do włosów. Nie znalazłam gumek do włosów, ja gubię gumki do włosów namiętnie. Nie obrócę się, to już gdzieś mi jakaś ucieknie, spadnie mi z ręki. A chciałam mieć takie, w ogóle na obrazku wyglądały, że te uszy są stojące, a one są takie, o widzicie, takie jakby kokardkowate, więc to nie o to, co mi dokładnie chodziło. Ale mam ich sporo, <laughs> bardzo dużo. Ta jest ładna w te grochy. Ajajoj, ja czasem, no wiecie, to czy mi pasuje, czy nie, to już jest rzecz gustu, ale lubię czasem sobie zrobić koczka na górze. O tak, te uszy się zupełnie inaczej, te są słodkie. Te wyglądają trochę jak ścierka. Czarna, brązowa, ta w kwiatki również ładna, taka do wiosennej sukienki, której nie mam, ale jakbym miała, to czemu nie? W krateczkę, nie są złe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Za tych 6 gumek chyba zapłaciłam jakieś 6 euro. 6 euro. Skłamałam. 2,20? 2,30? Więc mam gumki do włosów. W końcu moja miska na gumki się zapełni. Kolejną rzeczą, okej, dobra, to jest również coś takiego dla mnie. Nie wiem, czemu to skleili razem. I to może być śmieszna sprawa, ale jak lubicie rowery, lubicie jeździć rowerem, nie wiem, czy mi się to sprawdzi, czy nie, sprawdzę. To wygląda śmiesznie, w ogóle to są ogólnie <laughs> To wygląda. To są gacie, no co wam będę kłamać was. Słuchajcie, jak się robi tak 40 albo 50 kilometrów na rowerze, to pupa boli, nie? To pomyślałam, że spróbuję, ale te gacie są jak jakiś wielki <laughs> pampers. No one nie były drogie. Nie wiem, <laughs> ja wzięłam M-kę, chyba powinnam wziąć S-kę, bo one są damsko-męskie, ale zobaczymy, czy mi się to sprawdzi. Chociaż, no nie wiem. Wzięłam je z myślą tą, że pod to mogę sobie normalnie założyć krótkie spodenki. Wiecie, co mam na myśli? Jakieś fajne, krótkie, normalne spodenki, nie będą mi wystawać jakieś leginsy, ale ja nie jestem przekonana, czy ja się w ogóle w to zmieszczę. No wygląda to komicznie, ale one tak wyglądają te majty specjalne na rower, żeby was pupa nie bolała. No dobra, spróbuję. To takie dziwniejsze rzeczy. Teraz widzę, że już na szczęście dla was pokazuje się coś do roślin. Jeśli uważacie ten film za dziwny, no to nie, tam na temu można dostać różne, różne rzeczy. To nie jest film sponsorowany. Okej. Ale one są duże. Nie lubię tego plastiku, bo on strasznie szeleści, ale to masakrycznie szeleści. Kupiłam sobie takie doniczki samonawadniające. Tylko nie do końca wiem, jak będzie można je fajnie tu podlewać. Ona jest tak skonstruowana, że tu macie ten sznureczek. Sznureczek wiadomo, o co chodzi, nie? Przyciągacie sobie go w dół i to stoi nam tu w wodzie. Kupiłam je z myślą, ten sznureczek można bardziej sobie do góry wyciągnąć, wiecie, żeby te, jak roślinka jest mała, żeby nawet te korzonki z góry sobie podciągały tą wodę, więc to tak trzeba, wiecie, wymanewrować, żeby one nie mocno, no tak trochę, żeby jednak leżały, ale wiecie, nie aż bardzo głęboko, więc ten sznurek trochę w górę trzeba podciągnąć. No i tak to mniej więcej nie jest zła ogólnie w konstrukcji. Wygląda na ceramiczną, a jest plastikowa. Ma coś w sobie. Kupiłam je z myślą o fiołkach, fiołkach afrykańskich. Myślałam, żeby sobie właśnie w to przesadzić, ale jak teraz na to patrzę, to wydaje mi się, ja zamówiłam dziesiątkę, ale to wygląda na dużo większą. Nie wiem, czy tu jest jakiś rozmiar tego. No nie. Podoba mi się, fajnie wygląda, tylko mam wrażenie, że zebra, paski zebra, no to by się zgadzało. 4,3. No nie wiem jak 4,3. Kurczę, one by mogłyby być odrobinę mniejsze. One obydwie są takie same, mamy tutaj dwa kubeczki. No fajna sprawa, podnosicie doniczkę, wlewacie sobie tu wodę i macie spokojny zapas i ta roślina mogłaby sobie podciągać. A wszyscy mi piszecie w komentarzach, jak puszczam jakiś roślinny film, pokazuję fiołki, że fiołki się podlewa od dołu, więc myślę, że to by było fajne rozwiązanie, ale one są jeszcze trochę zbyt małe na taką dużą doniczkę. I teraz strasznie się waham.
No dobra, będę myśleć później co z tym, może włożę to do tego, nie wiem, czy ja to będę oddawać, czy nie, czy to ma jakiś głębszy sens. Jedna taka doniczka kosztowała 2,50, a uważam, że wygląda całkiem ok. Dobra, to coś dla syndromu, kolejna rzecz, niespokojnych rąk. Wzięłam sobie t-shirtową włóczkę, bo mam ochotę zrobić, i to w takim kolorze będzie, no dobra, w takim beżowym, kremowym kolorze torebkę na szydełku. Zbliża mi się trochę dni wolnych i myślę, że podziałam, spróbuję, zobaczę. Jak coś mi się uda wydziergać, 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 to Wam najwyżej pokażę. Widzicie, kolor włóczki jest taki. Wiadomo, to jest t-shirtówka, to jest poliester, ale chciałam mieć jakąś, no nie wiem, wiecie jak to jest. Chęci są duże, zapał jest duży, a czasem nie ma albo czasu, albo po prostu chęci. Dobra, widzę, że są kolejne doniczki, a wybrałam sobie, no to były najmniejsze chyba jakie wzięłam. Jeśli to jest dziesiątka, to one dosyć spore są. W oczach mej wyobraźni, wiecie jak to jest, jak czegoś nie widzicie na własne oczy, to ciężko Wam określić, czy to jest właśnie to, co ten rozmiar, który oczekiwaliście. No i niestety tu chyba się troszeczkę przeliczyłam, bo wydaje mi się, że są zbyt dużo, ale pokażę Wam wzór, bo naprawdę jest ładny. Ten jest niby taki jakby stłuczone szkło, coś w tym stylu. Tak, w takim stylu stłuczonego szkła. Oczywiście są znowu sznureczki. No nieźle to wygląda. Całkiem spoko. Postawić sobie, wiecie, roślina sama pobiera wodę. No trochę miejsca tu jest właśnie, żeby wlać sobie. Normalnie to bym tyle nie wlała roślinie, a tu mamy jednak taki spory zapas. Więc całkiem spoko to wygląda, fajnie, ale tak jak wspominałam, nie jestem pewna co do właśnie tego rozmiaru. Już jedna jest taka naprawdę duża, no kurczę, myślałam, że to będzie odrobinę, no takie gdzieś, coś w tym stylu <laughs> sobie wyobrażałam wielkościowo, a niestety nie. Dobra, co my tu mamy? A, to jest super sprawa, to będziemy dalej przy roślinach. Zakupiłam sobie 3 zestawy po 3 LEDy i o ile się nie mylę, czerwone światło. Właśnie jeden taki zestaw kosztował 12,38 bodajże. Są tu 3 kable, więc tak jak ja mam te swoje regały, jak widzieliście, to będę mogła sobie spoczko to fajnie połączyć. O, tu kabel można skrócić, więc jeden idzie do drugiego, do drugiego. A, to nawet nie musimy sobie... Ja myślałam, że to trzeba, <laughs> słuchajcie, wszystkie 3 podłączyć, dlatego zdecydowałam się na wszystkie 3 naraz, żeby w rzędzie mieć 3, a nie 4 i gdzieś tam dołem ciągnąć, ale w sumie można by, bo kabel jest dość długi. Mamy tu osobny zasilacz, no oczywiście na USB.
Ja nie wiem, czy ja to widziałam, że to jest na USB, czy nie. Mamy trytytki, można też przykleić, bo widzę jakąś taśmę dwustronną. Ile to pobiera wat? Nie mam bladego pojęcia. Oczywiście jest ten sterownik, że możecie sobie ustawić czas, timer na 4, 8 lub 12 godzin. No i bardzo, bardzo koniecznie chciałam mieć te, bo zauważyłam, że te mają mieszane światło, czyli żółte, czerwone. I to mnie tak super mocno skusiło, bo nie chciałam samego jasnego takiego światła, tylko uważam, że to, no nie wiem, że to żółto-czerwone jest jeszcze bardziej przyjemne niż sama żółć i dużo lepiej działa na rośliny. Nie wiem, będziemy testować. Fajne, ładne pudełko, klasa energetyczna F. No zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Ja też, tak, imitujące światło dzienne oczywiście. Ja brałam ze specyfikacją do roślin. No nie wiem. Nie wiem, 3 takie mam na pewno. Dlatego 12,38, nie? No to i kupę kasy zapłaciłam. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy kolejną włóczkę, ale ona trzeszczy. To jest w sumie sznurek, ale tylko jeden? To musi być, a, są dwa, dobra. Z którego również, patrzcie, jak tematycznie idę w kolory, nie? Z którego również będę próbowała zrobić torebkę na szydełku. Ja uważam, że one są takie ładne, takie ładne i kupiłam sobie ostatnio włóczkę i próbowałam, no i wykupili mi włóczkę, okazało się, że moja jest grubsza niż ta, która była przewidywana i wiecie, całe komplikacje, nie mam włóczki, mam górę tylko torebki. Dobra. Ponownie te same lampki, bo ja mam zamiar jest w 3 miejscach. Nie jest to konieczne, ale chciałabym sobie na przykład wieczorem na te 4 godziny, żeby jednak tam się coś świeciło, żeby te rośliny dużo więcej miały światła, żeby coś tam skorzystały. Teraz wiecie, mamy super dużo jasnych dni, idzie wiosna, jest naprawdę coraz fajniej na dworze. Nie wiem, czy to widać, nawet mam wypieki, jest mi super gorąco, mamy ponad 20 stopni, więc idealna pogoda dla naszych roślin, ale mamy też dużo pochmurnych dni, takich dosyć ciemnych. Teraz na przykład wszystko jest zachmurzone i to tak cały dzień. Mimo że jest ciepło, no to wiecie, jest pochmurno, pogoda jest okej, no <laughs> mogłoby popadać, powiem Wam szczerze. Będąc z Wami szczera, o dobra, mogłoby popadać, ale nie zanudzając Was, kolejna pierdoła. Ja myślałam, że to będzie bardziej błękitne. Ja uwielbiam, słuchajcie, tam mam tak ładne te obroże. Ta obroża kosztowała około 2 euro. I jaki słodki dinozaur. To jest obroża dla Joszka. Joszuś dostanie, a taka fajna dwustronna jest, w dinozaura, bo on ma taką granatową, ale tak myślałam, że to dosyć ciemno jest, a wiecie, 2 euro. No i moje psy kochają się brudzić, więc te obroże są z takiego materiału, że to się spoko pierze, szybko wysycha i nawet jak musicie założyć psu jeszcze w tego samego dnia, no to zdąży to przeschnąć, jak sobie rzucicie na balkon, więc to jest fajna sprawa. Mogłaby być odrobinę grubsza, to jest taki standard, chyba może 2 centymetry, taki standard obrożowy. Oczywiście, że będzie pasować, tylko wiecie, na Joszka grubą szyję, to by się troszeczkę może coś szerszego przydało, ale jak najbardziej spoko.
Nie wiem, czy dinozaur podczas prania gdzieś się nie odczepi, nie zardzewieje, ale to pomijając, mi chodziło, a pokazałam Wam wzór, chodziło mi bardziej o wzór. Wydawało mi się, że on taki bardziej w błękit idzie, a jest taki mocniej troszkę niebieski, więc tak wygląda nowa obroża Josza. On ostatnio dostał zestaw taki fajny, ale to taki, wiecie, nie nudny był, bo w kwadraciki. Ale smycz mi była potrzebna, bo jedna już jest taka postrzępiona mocno i wiecie, przydałoby się coś lepszego. Dobra, co my tu mamy? To nie, bo to jest jakaś chyba bielizna. To jest ciekawa rzecz i wydaje mi się, że zamówiłam to podwójnie. Ja czytałam, że to jest len, <laughs> więc zobaczmy sobie, czy to jest naprawdę... A, no to może być len. Jest takie grubsze, fajne, przyjemne. Znaczy, wiecie, jak len, on jest taki dosyć szorstki, ale... A to jest super krótki, ja nie wiem, czy to nie jest trochę za krótkie? Ja uwielbiam ogrodniczki, <laughs> więc wzięłam sobie takie na wakacje lniane ogrodniczki. One oczywiście nie będą, wiecie, idealnie dopasowane. To jest rozmiar M. Mają nawet kieszenie jakieś z tyłu. No spoko to jest. Wiecie, jakaś biała podkoszulka czy cokolwiek i już jesteście ubrani, nie trzeba zbyt mocno kombinować. No nie jest to też spódniczka, więc Was nie podwieje, bezpiecznie można z psami iść na spacer, czy nawet po domu. No w te cieplejsze dni to taki fajny, przewiewny, to nie jest jakaś, nie jest to super cienki materiał, ale też nie jest bardzo gruby. I nie wiem, ja lubię takie ogrodniczkowe rzeczy. Nie będę tak. A, słuchajcie, 90% bawełny i 10% lnu. Ja czytałam, że to len, len, ale no to bawełna z lnem. Będziemy próbować, ale może nie w dzisiejszym odcinku, bo ja dzisiaj nie nadaję się na przymierzanie <laughs> zbytnio. I problem jest taki, wiecie, że wydaje mi się, że ja zakupiłam to podwójnie. Nie wiem, jak to się stało, ale widziałam w zamówieniu razy dwa, bo pierw chciałam beżowe, wykupili, to zamówiłam te brązowe, potem znowu je wykupili, one... No, jeszcze tam czarne były pomiędzy, więc dużo tego było, dużo tego, powiem Wam, było i w końcu się zdecydowałam, a wezmę takie brązowe, kolor ziemi, wiecie, jakaś bluzka, podkoszulka biała, będzie ok. No i co, i okazało się, że najprawdopodobniej gdzieś tam jeszcze buja się druga. Te są super. Kolejne gumki, ja mówiłam, że ja bez gumek to wiecie, albo dużo, albo mało, albo wcale. Potem dzisiaj, jeszcze dziś tak w lustro patrzę i mówię, o, przydałoby się do fryzjera <laughs> iść. Więc jak pójdę do fryzjera, to mi gumki znowu nie będą potrzebne, ale te są właśnie takie, jakie sobie w pewnym sensie wymarzyłam. Trzy kolory, euro 30. Nawet kiedyś pokazywałam Wam jakiś film, Że poszłam do Teddy czy coś i robiliśmy sobie taki ogólny przegląd, bo właśnie szukałam takich ładnych gumek do włosów, te mi się bardzo podobają, przyjemny materiał, taki jakby welurowy. Dobra, staram się przyspieszać, bo wiecie, nie mam pojęcia co... A, wiem co tu jest. Znalazłam fajną, no myślę, że to troszeczkę większe będzie, dekoracyjną rzecz do domu. No urzekła mnie, ja lubię bardzo drewniane rzeczy, to nie tylko, że ja plastik, wiecie, to nie tylko plastik. Znalazłam kalendarz i uważam, że ten kalendarz jest subcio, fajny jest. Zmieniacie sobie kostki. Dzisiaj mamy kwiecień, czyli no oczywiście wszystko jest po angielsku, no nie zadowolimy całego świata, ale macie kwiecień pierwszy, dziś jest bodajże 16. Dobra, dobra, 3. Ty, no ale szóstki nie ma, czy co? A, okej. Tu mamy szóstkę i tu mamy... A tu też musi być szóstka, nie? No dobra, nieważne, ja zakręcona jestem. I mamy 16 kwiecień i codziennie możemy sobie fajnie zmieniać. No i uważam, że to urocza jest ozdoba. <laughs> To kosztowało ze 4 euro, ale jak nie lubicie tradycyjnego kalendarza, no to ten jest całkiem, całkiem fajny. One były w różnych kolorach, ten jest taki naturalny, fajnie to wygląda. Nawet wiecie, jak zapomnicie zmienić datę, to też się nic nie stanie. Uważam, że całkiem uroczy kalendarz. No wykonanie trochę pozostawia do siebie, ale wiecie, no drewno, naturalna rzecz. Tutaj jest kawałek kostki urąbany, ale ja się nie czepiam takich szczegółów, że to taki detal jest, ale subcio. Podoba mi się to, naprawdę. 17 kwiecień, proszę bardzo. A, to dopiero jutro. Muszę tylko to schować przed psami, bo jest taka opcja, że wiecie, czy nagrywam, bo byłoby kiepsko. Dobra, co mamy tu następnego? A, tak, sporo rzeczy do odsysania. Nie wiem jak wy, ale ja kupuję często torby do odsysania w Actionie, no bo wiadomo, ktoś przyjedzie, trzeba kołdrę odessać, no takie rzeczy w zapasie trzeba mieć, czy nawet świąteczne, jakieś takie ubrania świąteczne, czy jakiś sweterek, czy cokolwiek, czy zimowe rzeczy, które Wam nie są potrzebne, zalegają w szafie. Można sobie fajnie odessać i to by było super praktyczne, ale te worki z Actiona bardzo często one mi się psują pod tym względem. Do tego wzięłam sobie, to może jedno spakujemy. Teraz widzę, jaki to jest okropnie brzydki kolor, taki żółty. Ja nie lubię, bo wygląda, jakby długo leżał i wiecie, i z białego zrobił się taki śmieszny żółty, wyblakły, czy nie wiem, czy zblakły, czy nabrał kolorów słońca, nie mam pojęcia, ale wzięłam sobie też takie przechowywacze, czy jak sobie już na przykład coś odessam, czy cokolwiek, to mogę jeszcze to wpakować ekstra w to, żeby no, na przykład dać, wiecie, tu jest obrazek, <laughs> macie drzwiczki i można sobie fajnie różne rzeczy, czy nawet takie jak Jejkuś, no wiecie, wakacyjne, jakieś koce wakacyjne, bo teraz robią bardzo fajne są te koce, nie wiem, czy je macie. To jest takim ekstra sreberkiem pod spodem, czy takie trochę grubsze, żeby już od wczesnej wiosny móc sobie wyłożyć się w trakcie pięknej pogody na dworze. To takie rzeczy też dobrze sobie jest właśnie pochować. Ja lubię, wiecie, to wtedy nie traci też jakiegoś tam zapachu, nie kurzy nam się, albo się kurzy choćby mniej. Chociaż wydaje mi się, że to jest ten materiał, przez którego nie za wiele, Molly, ty tu koniecznie musisz, przez którego też wiele rzeczy nie przelatuje, w sensie jest on też taki, że właśnie kurz wam się nie dostaje. No tak lepiej coś sobie zabezpieczyć, powiedzmy, no tak, niż ma tak leżeć. Czy jakieś pościele, których nie używacie, czy koce, których nie używacie, okej. No wiecie, co mam na myśli. Mamy kolejną rzecz. Zamówiłam sobie perlit, byłam ciekawa, czy... <laughs> Ale nie jest najgorszy ten perlit, taki nawet przyzwoity, nie ma dużo aż takiego pyłu. Widać, że no trochę tu jest, ale czasem perlit strasznie, strasznie się, strasznie dużo ma tego pyłu. Całkiem spoko odessane, fajnie zapakowane. Ja mam końcówkę i wiem, że muszę już go zużyć do przesadzenia sobie syngoniów, więc jak najbardziej mi się przyda i nie kosztował fortuny, bo jakieś 5 euro, a normalnie za taką paczuszkę była ostatnio cena dychę. W ogrodniczym, 10 euro w sensie mam na myśli. Dobra, co my tu mamy? Lubię te ich worki. Te worki są spoko. Te worki są naprawdę bardzo fajne. Dobra, wzięłam chłopu <laughs> spodenki do biegania. I u nas są one dosyć rzadko dostępne z takim właśnie leginsem, takim, no takim, no nie wiem, czy to legins, nazwijmy to leginsem, takim materiałem pod spodem, bo są super wygodne, do tego mają tutaj chyba nawet jakąś... Molly, możesz mnie nie lizać? Nie, nie lizać? Nie, ty nie mam akurat kieszeni. Gdzie ja widziałam, że tam kieszeń była, to nie mam pojęcia. Ale zobaczymy, czy akurat te przejdą i będą spoko, ok, czy nie za bardzo. Mam nadzieję, że się sprawdzą i będą dosyć praktyczne. Choć jak teraz na nie patrzę, to one wydają się krótkie, ale nie jestem pewna. Ciężko tu naprawdę dostać się właśnie z tymi ekstra spodenkami pod spodem. Więc odłożę, jakby mu nie pasowały, to po prostu oddam i tyle, co się będę męczyć. Zamówię inne. No dobrze, Molly, nie, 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 nie. Siedź obok, zaraz cię weźmiemy na kolanka, będziemy wspólnie zaraz siedzieć. Dobra. Kolejna rzecz, to już jest coś do kuchni, to najwyżej Wam pokażę w jakimś innym filmie. Kupiłam sobie taką półkę organizacyjną, ładną, drewnianą, coś pod moje meble, więc nie będę jej tu odpakowywać, bo nawet nie jestem dzisiaj zdolna do jakiegokolwiek składania czegokolwiek. Ok, mamy kolejne te worki próżniowe.
Co my tu jeszcze mamy? A, wzięłam sobie bluzkę. Molly! Naprawdę teraz cała będę obśliniona. Wzięłam sobie przewiewną bluzkę, ale ona jest taka raczej właśnie, bym powiedziała, na rower. W sensie, że jest dosyć naprawdę przewiewna, przewiewna. Nie mam pojęcia, jak ją założyć. Czy to jest przód, czy to jest tył? Kurka wodna. No to trzeba by od tej części iść, tak jak są. Aha, dobra, to musi być tak jakoś. Tak. Taką zakładaną na krzyż, z tyłu macie jaki fajny właśnie pasek. Ja bardzo, o, nawet przyjemny jest materiał. Mi się to wydawało, że to nie jest żadne moro, ale jest takie moro na rower, na wakacje, super sprawa. Nie wiem, co to jest za materiał, ale naprawdę fajny i przyjemny w dotyku. Poliester z elastanem. Spoko. Ja nie będę marudzić, bo to się dobrze pierze, szybko schnie, a na wakacje jak najbardziej. Molly, Molly, zostaw mnie, proszę cię. No chodź, no. No chodź na te kolana. No chodź, no. Ale usiądź, tak? Będziesz ładnie siedzieć, dobrze, ale no już spokojnie. Powiedz jednemu, że może przyjść, to i leci następny. Dobra. Już wiele nie zostało. Tak jak wspominałam, drugie te same brązowe spodenki to już widzieliście wcześniej. Co my tu jeszcze mamy? Molly, bo ty mi coś... Tak, zdecydowanie coś mi zwalisz. Już mi coś zwaliłaś. O ile się nie mylę, to powinno być nowe zapięcie do mojego zegarka. Ja widziałam tam bransoletkę, nie wiem, a tu widzę, że jest przód od tego. Ale ja chciałam bransoletkę po prostu. A, jest, spoko, okej. Więc ja mam taki gumowy pasek, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jaki ładny róż. Jeszcze do tego z ekstra ramką, bo to się chyba jakoś zaczepia, zmienia, nie mam pojęcia, ale no bardzo ładny, różowy, gustowny, metalowy kolor. Moluś, no połóż się z tyłu za mną, a nie chodź po tych torbach. Na rewizję robię. Widzicie to? Gdzie ty się pchasz tu, dziewczyno? O. Jedno poszło, to przyszło drugie, teraz mam z przodu, z tyłu psa. Dobrze, że trzeciego nie mam, bo by mi na głowę pewnie wlazł. Okidoki. Ja już prawie kończymy. Kurczę, nie wzięłam. Ale to, te ściereczki, niby one są jakieś magiczne i są do czyszczenia złota i srebra, więc może w jakimś odcinku ekstra sobie je przetestujemy, bo jestem bardzo ciekawa. To jest Joszka, możemy mu założyć. Joszyk sprawdzamy. To jest takie duże, niewyregulowane, to ci przejdzie tak o przez uszy. No, elegancki chłopak, pokaż się wszystkim, uszy popraw. No, bardzo ładnie wyglądasz, nawet się nie zorientował. <laughs> Więc kupiłam sobie, nie kosztowały dużo, bo 99 centów. Niby to są właśnie takie ściereczki do czyszczenia biżuterii, złota, srebra, więc jestem ciekawa, mam bransoletkę z Pandory i ona strasznie zczerniała. No co was będę kłamać. Tak, Pandora zczerniała, przez to, że długo jej nie nosiłam. Okej, ostatnia rzecz. Yoshi, byłeś ciekawy, co to jest. To są spacerowe leginsy w panterkę. Mam gumki w panterkę, to i mam też teraz leginsy w panterkę. I chciałam właśnie takie, jak są chłodniejsze dni, ja na przykład idę z psami lub idę na rower, bo one mają tutaj boczną kieszeń na telefon. A wiadomo, jak to z leginsami bywa, no tu nie ma gdzie sobie wcisnąć tam z tyłu. A jest to, o, to ma nawet z dwóch stron kieszenie. Tylko wiecie, co jest tutaj niefajne w tych leginsach, już to widzę, że one mają, widzicie, to jest tylko taki kawałek gumki. O, taki. Niby ten pasek jest taki szeroki, a w rzeczywistości macie tylko tutaj gumkę, więc one będą was tu ściskać, tu wam będzie wychodzić i tu górą też pewnie będzie wychodzić, więc trzeba być super szczupłym na te leginsy. Takie gustowne w panterkę M-ki chyba, sprawdźmy, o ile się nie mylę. O, eski, więc na pewno boczki jakieś tam będą wychodzić. No ale wzięłam sobie leginsy, nie kosztowały fortuny, bo całe 6,98, coś w tym stylu. Więc naprawdę bardzo udane zakupy. Psy się uspokoiły. Więc to by było chyba na tyle. Widzieliście, no sporo różnych rzeczy można kupić na Temu. To nie jest jakaś reklama. Tym razem raz mi się udało. <laughs> Różnych różniastych, czy do roślin, tak naprawdę, że perlit, czy jakieś ubrania i można sobie poszukać lepszej jakości, jak na przykład te spodnie, tutaj jestem aż ciekawa, a powiem Wam, że teraz pogodowo to tak nawet sprzyja, gdyby nie to, że człowiek dosyć blady, to by może i się wcisnął w jakieś krótkie spodenki, czy jakieś rzeczy do organizacji, czy takie pierdółki, o których nawet byście nie pomyśleli, że można sobie gumki fajne zamówić, czy doniczki, czy jakieś dekoracyjne rzeczy, więc ja tym razem dosyć mocno poszalałam, czy dziwne rzeczy pod tytułem te spodnie. Teraz sobie myślę, że jakbym założyła czarne leginsy i te takie pupowate, grubsze portki na rower, to może nie byłoby tak źle. Zostawię, przetestuję, będzie śmiesznie wyglądać, a nieważne, ważne, żeby kości nie bolały. No, tak, a bolą czasem. Jak jeździcie na rowerze, to pewnie wiecie, nie? Jak się więcej kilometrów zrobi. No, więc multum rzeczy, być może będę Wam w trakcie jeszcze pokazywać, jak one wyglądają odpakowane. Na pewno lampki roślinne może sobie wspólnie zawiesimy, albo pokażę Wam efekt. Być może skorzystamy z doniczek i będziemy jej właśnie wstawiać fiołki w nie. Wstawiać? Wsadzać fiołki w nie. No dobrze, na ten moment ja już się z Wami żegnam. Akurat, patrzcie, psy mi się uspokoiły. Joszek, no ślicznie wyglądasz. Ci mówię, ten błękit to Ci pasuje. Mhm. I ślicznie, prawda? Tak, ślicznie. Idzie, jeszcze masz taki dzwoneczek. Ojejku, no.
Ale nie idziemy spać. Molly zasnęła, ty też byś chciał spać. Molly ma pupę wyżej niż głowę. Okej. Ja już się z wami żegnam, bo aż mi w gardle zaschło. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!